Dzień dobry, Konrad Błaszak, a tutaj będą pierwsze wrażenia tego oto sprzętu. Możecie się domyślić już, co to jest. Powiem Wam, że to jest Rakuten Kobo 2E, czyli teraz już będziecie na pewno wiedzieć, czytnik e-booków, czytnik e-inkowy. To jest sprzęt, który szczyci się tym, że jest bardzo eko, jest stworzony ten plastik, jest z materiałów z odzysku, chyba tam kilka procent, jest z butelek, które zostały wyłowione, zanim trafiły do oceanu, więc jak kiedyś wyrzucicie do rzeki sobie butelkę, to zanim ona tam dopłynie i ją <laughs> złapią, to może będziecie mogli sobie na niej czytać e-booki na tej butelce, bo ją przetworzą. Taki żart. Ale wracając do niego, to są pierwsze wrażenia, więc nie będę Was zanudzał nie wiadomo jakimi danymi. Powiem tylko tyle, że czytam sobie go na nim od kilku dni. Zacząłem książkę, czytałem sobie kilka artykułów na Pockecie. Bateria spadła na razie minimalnie. Plusem jest to, że można sobie zrobić jasność ekranu, większą, mniejszą. Tu mam więcej, tu mam mniej. Nie widać aż tak może na kamerze, ale możecie mi uwierzyć, że jest, o, do miniaturki, że jest różnica. Można włączyć sobie filtr światła niebieskiego i będzie żółtawy ekran. To się przydaje wieczorami, jeżeli ktoś lubi poczytać. Ja raczej zawsze byłem fanem zwykłych książek, ale no niestety zwykłe książki często są mniej praktyczne. Mimo że ten zapach papieru, no to żaden czytnik tego nie da rady, no ale książki jednak czasem bywają mniej praktyczne, a to jest sprzęt, który też jest wodoodporny, więc można go sobie pojechać na all inclusive'a, nad wakacje, gdzieś tam nad basenem i jak się trochę zachlapie i się go wytrze, to nie powinien paść. Przynajmniej takie są zapewnienia producenta. Nie testowałem tego jeszcze i chyba nie przetestuję. Nie wiem, ale chyba nie. Dobra, wracając. Na razie działa to dobrze, jest całkiem poręczny, mimo że jest jednak takim kanciastym, no jak wszystkie czytniki. Jest fajne etui, fajne pokrowiec magnetyczny, więc można sobie nim trochę tam się nim pobawić, żeby po prostu to postawić sobie gdzieś tam wygodniej czytać. Na razie jestem zadowolony. Zadowolony. Zobaczymy, jak będzie jeszcze za te kilka, kilkanaście dni. Na razie mogę powiedzieć, że to jest bardzo fajna alternatywa. Wchodzi do Polski 699 zł. Czy dużo, czy mało? Pewnie są tańsze. Znaczy, wiem, że są tańsze, ale tu mamy tą regulowaną jasność. Wi-Fi jest, można sobie czytać na Pockecie, więc można sobie rano zrobić szybką prasówkę, wrzucić do Pocketa i potem już czytać sobie na tym, a nie na smartfonie, w pracy, w przerwie oczywiście. Więc zobaczymy. Potestuję jeszcze kilka dni i wrócę do Was z aktualizacją, czy warto, czy nie warto, czy warto się zainteresować. Na razie zapowiada się spoko. Pozdro!